Siema, siem, siem, siema, siema. Hehe. Witam bardzo serdecznie. Czekaj, niech to zamknie mordę. Witam bardzo serdecznie. No szmata. Witam bardzo serdecznie na odcinku z Roblox. Nie spodziewałem się, że to jeszcze będzie na tym kanale, bo nienawidzę tej gry. Nie wiem, czemu tak się stało, ale nie znoszę tej gry. Ale nie mam gdzie grać w horrorsy, dlatego no w CS raczej nie zagrasz. Więc zagram w to. A, kebab coś tam, coś, jakiś tam horror nowy o kebabie. Nie wiem, nie wiem. Nie interesuje mnie Roblox, sorry. Ale no, Ignacy mi to polecił, znaczy nie polecił, tylko z nim grałem, tylko mi nie może wysłać filmiku. Miałem mu zmontować, ale kopiuję mu content, dlatego spoko. Nie no, nie skopiowałem. Jak na przykład Volite gra w CS-a i jak ja na filmach gram w CS-a, to to nie jest kopiowanie, dlatego jestem CGM-ką i no. Szawarma. Okej. Możecie tutaj zobaczyć.
Congratulations. You've finally been accepted for the night shift at the roadside shawarma stand. The shift usually goes by quietly, but sometimes you must strictly follow certain rules to keep everything in order. Rule 1. If a visitor with a wide smile comes in, silently hand him a can of soda. In return, he will give you a damp, wriggling bundle. Place it under the counter and never unwrap it. Rule 2. Every Friday, around 2 a.m.
Dobra. Mogę przełączyć, Jezu.
Second lunches, color-keyed disposable dishes, all part of the instant society of tomorrow.
Dobra, sklej wary, bo się zaraz zesram. O, jestem tam! Boże, jaki brzydki! Okej, ja już się boję, a dopiero zacząłem grać. Witaj nasz Fmara. To jest kebab, babo. To jest 105. Super dupa, coś. No i co? A, dobra, tak. To. No, wziąłem? Wziąłem.
I co? I teraz zawinąć? Dodaj mięso. A, dobra, zapomniałem. I co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Okej. No jak? Aha. Gotujemy. Moja ulubiona gra. Tutaj trzeba robić kebaba. Nice. Kto lubi kebaba, ten zostawia suba, ale znam osoby, które nie lubią kebaba, dlatego oni są tragiczni. Pozdrawiam, Lebek.
Here's your order.
No dobra, spadaj.
Always.
150! Mogę coś kupić?
Fingertip shopping will be one of the many homemade.
Nie chcę.
Hello and welcome to Mr. Gungus's Game of the Day. Today we are going to be playing.
What the fuck, bro? <laughs>
Ladies and gentlemen.
Сыктывкаре открылся новый магазин «Панда». У меня, конечно.
Panda. To jest...
Congratulations.
Jezu Chryste, widzieliście, jak ona idzie? Nawet jakby ta baba była dobra, to i tak bym jej nie dał kebaba. Dobra, ale muszę.
One shawarma and soda.
Zamknij japę. Nie, boję się ciebie. Odejdź ode mnie.
PH, doctor's appointments, then shopping, my feet are killing me.
Understand, total 200.
I'll pay by card.
Już mogę, dziękuję. No już mogę. A, dobra, to... <laughs> Teraz to... Który telefon? Jej, tej baby zasranej, Boże! Jak ja się przestraszyłem. Co za prukwa nienormalna, no. Nie, dobra, jak się grało z Ignacym, to była beka, wszystko fajnie, ale co to ma być do cholery? No weź, dobra.
Here you go.
Masz ryj.
Finally, at least you don't mess around like the others.
Dobra, idź, bo ja się ciebie boję, ty piaro.
To jest zbyt straszna gra.
Congratulations.
Ej, to jest baba? Ej, to jest baba, to chłop do mnie mówił. Czemu w ogóle to był stópkarz?
I want shawarma, please.
That's 150.
Great, thanks, it already smells amazing.
O. Pa. Frajerko. O kurde, grzyb mi wyrósł.
Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma. And the window closes right in front of me, just my luck.
Tylko że druga ty jest tam. Okej? I mi się to nie podoba. Dobra, nie ma jej.
One shawarma.
<laughs> Weź, spieprzaj.
Come on now.
Co ona robi? Patrz. Ale densy.
That will be 100.
Babo, jesteś nawalona, ja tobie nie otworzę. Okej, poszła sobie w końcu. Jezu, coraz więcej anomalii. To jest straszne. No i kolejna ta przyszła. Mu już nie ufam.
Hiya, one shawarma. Training is nothing without food.
Alright, that will be 150.
No właśnie, dawaj.
What?
Des!
Close the window before I eat. How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor.
Poszedł sobie, Boże. Ej, to jest za straszna gra. Ja myślałem, że to spokojnie sobie zagram w horrorka, a tu takie rzeczy się dzieją. Kolejna staruszka przyszła. Ktoś mi puka. No czemu ten... No pa. Dzień dobry, chciałbym cię zapytać, czy możesz stąd wyjść?
Pa!
One shawarma.
Przepraszam bardzo, czy mogę już stąd wyjść?
Here you go.
Dobry, dobry.
Warm again. Just like before.
A ja tego gówna nie widziałem.
You already made this one. I never finished it.
Ja tego ścierwa nie widziałem. No i ten frajer mi wychodzi już. No i nie mogę tu przyjść. On mnie załatwi? Nie, no nie rób tego. No, czy ten... O ja pierdzie! Jezu. O co chodzi? Nie! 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 Jezu, ale gówno! Dobra, to na tyle z tego odcinka. Jak chcecie więcej tego gówna, szczególnie z moim kolegą, to zapraszam do lajkowania, subskrybowania, no i babcia. Jak będzie tu 5 lajków, to będzie tu kolejna część, więc no. Siema, tutaj masz inne odcinki.